Witam Was w te piękne grudniowe popołudnie. Przepraszam Was za ten bajzel, który pewnie będziecie tutaj widzieć gdzieś w tle, ale nie zdążyłam jeszcze dzisiaj posprzątać. Jest piątek, zaraz po świętach, mamy 27 grudnia i właśnie planuję sobie zrobić kawkę. Postanowiłam, że nagram dzisiaj mojego pierwszego vloga. To znaczy zacznę nagrywać, bo to nie będzie vlog z jednego dnia. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie. <laughs> Zrobię sobie kawkę w takim pięknym kubku ze Spieg Studio. Ceramiczny, ręcznie robiony. Ostatnio zajarałam się ceramiką i najchętniej kupiłabym naprawdę same rzeczy z ceramiki. Jeszcze oczywiście większość z tych rzeczy, które mi się podoba, nie są robione w Polsce. <laughs> Także to jest jeszcze ten problem. Ciekawe, czy uda mi się dojść z kawą i z kamerą w jednym. Jesteśmy w domu. W zasadzie jest już 14 godzina, ja jeszcze nie zdążyłam się pomalować. Nie wiem, czy w ogóle dzisiaj będę się malować, bo jest tak ponury dzień i szczerze mówiąc to na nic nie mam ochoty. Przed chwilą nagrywałam <laughs> rolkę świąteczną, gdzie już jest po świętach tak naprawdę, więc mam niezły zapłon, ale przez te święta totalnie, może nawet nie to, że nie miałam czasu, być może ten czas jakoś dałoby się wygospodarować, ale taki mnie leń złapał, no nie miałam po prostu na nic ochoty, więc teraz po świętach przyszedł czas, żeby co nieco ponadrabiać. Ja już na moim kanale na YouTubie mam jakieś filmy, no co prawda bardzo niewiele jest tych filmów i ja od gimnazjum sobie wyobrażałam siebie, jak to będzie nagrać swojego własnego vloga. Co prawda gimnazjum to było już x czasu temu, a ja dopiero po tylu latach mówię, dobra, Ania, weź się w garść. Też zastanawiałam się, czy w ogóle będę miała cokolwiek do zaoferowania, czy moje życie jest na tyle ciekawe, żeby je pokazywać, żeby Czy ja będę umiała się wypowiadać w taki sposób, żeby kogoś zainteresować? A spróbuj, co ci szkodzi? Teraz zrobiło się troszeczkę ciemno, bo zmniejszyłam jasność w kamerze. Stwierdziłam, że jednak może nie będę malować całej tapety. <laughs> Chociaż wiem, że bym się na pewno lepiej czuła, bo uwielbiam mieć makijaż na sobie, ale nałożę sobie troszeczkę korektora pod oczami. Już dzisiaj troszeczkę kładłam, ale widzę, że te cienie się strasznie przebijają, więc jeszcze dołożę tutaj troszeczkę i przykryję te moje niedoskonałości. Po uczcie świątecznej widzę, że jest pogorszenie stanu mojej cery i muszę to chociaż ogarnąć jakimś <laughs> korektorem. Jest bardzo dużo rzeczy, ustawień kamery i obiektywy i ja tego totalnie jeszcze nie ogarniam, ale staram się trochę o tym czytać, trochę oglądać jakieś filmiki, żeby mieć jakiekolwiek pojęcie na ten temat, żeby no dobrze po prostu było mi widać i żeby dobrze się to wszystko oglądało. Jadę właśnie odebrać moją paczkę z H&M-u, przyszła do sklepu, w sklepie mamy punkt odbioru, także w końcu ruszę się dzisiaj z domu.
Jedziemy do większego miasta, muszę oddać rzeczy z H&M-u i właśnie czekałam na Piotrka, aż zjedzie. Byłam tutaj wynieść śmieci. Mamy 31 grudnia, dzisiaj mamy Sylwestra i co? Spadł śnieżek. W tym roku zima jest dosyć łaskawa. Kurde, mamy już nie wiem, którą godzinę, czy jest po 12? Jest po 12, a ja wstałam po 10 i mam taką chrypę i nie mam makijażu, dopiero pomaluję się później, bo idziemy na małą domówkę. Będziemy oglądać Sylwestra z Polsatem. Sylwester w tym roku jest w Toruniu, czyli w moim mieście w Polsce. Słuchajcie, nie patrzcie na ten syf tutaj z prawej strony, ale wczoraj się malowałam, jeszcze nie zdążyłam posprzątać, także mam artystyczny nieład. Ale przyszłam Wam pokazać, co zamówiłam sobie z marki Basic Lab. Ja po prostu jestem wielką fanką tej marki. Mam serum ceramidowe, ale to tańsze, to jest to droższe. Zamówiłam je dlatego, że było na promocji i jestem bardzo ciekawa, czy będzie duża różnica w stosowaniu, w efektach. Ja z tej marki nie miałam jeszcze żadnego SPF-u, czy tam SPF-a, ale ponieważ cały czas szukam swojego idealnego, to chcę przetestować, a ponieważ ufam tej marce na 100%, jeszcze naprawdę wiele rzeczy miałam z tej marki, wiele produktów miałam z tej marki i żaden z nich mnie jeszcze nie zawiódł, więc pokładam wysokie nadzieje w tym SPF-ie i najlepsze jest to, że kupiłam od razu drugi, tylko że ten kupiłam troszeczkę szybciej i jeszcze też nie zdążyłam go przetestować, także jestem rąbnięta, że nie przetestowałam ani jednego, a mam dwa. Ale teraz zajeżdżam taki z Cosrxa i on mi się też super sprawdza, ale na to jeszcze przyjdzie czas. I ulubiony krem na noc. Nie znalazłam jeszcze lepszego kremu na noc. Czasami stosuję taki krem z Physiogel, on jest bardzo intensywny, bardzo treściwy. Jego daję zazwyczaj po stosowaniu retinalu, a ten zajeżdżam na co dzień. Zamówiłam w paczce te trzy rzeczy.
A te przyszły mi jako gratisy. No ja jestem w szoku. Nie wiem, czy to jest pełnowymiarowy produkt, ale tak wygląda. I jestem w wielkim szoku, że marka daje takie duże gratisy. Wiadomo, że marka nie da pełnowymiarowych produktów, takich serów. To też jest serum? Nie. I to jest właśnie to serum, które ja już stosuję od lat. Dlatego zdecydowałam się w końcu na tą droższą wersję. Jestem ciekawa, jaka będzie między nimi różnica. W ogóle wczoraj przyszła nam paczka z Polski, to znaczy znajomy jechał do Norwegii i wziął nam kilka rzeczy. I między innymi wziął mi tą kurtkę, którą zamówiłam już jakiś czas temu. Moja mama oczywiście na kamerce przymierzała tą kurtkę, ja porównywałam, czy będzie na mnie dobra, czy jednak może bardzo za duża. No i ta kurtka jest mocno oversize'owa, ale jest według mnie jest śliczna, w ogóle ten materiał jest taki miękki. Nastawiałam się raczej na gorszą jakość, a wydaje mi się, że jest kozacko. Marzyła mi się taka kurtka ze skóry, z czarnej skóry i podszywana takim miękkim barankiem. Brakuje mi tu jeszcze takiej czapki, pilotki, takiej gogli albo motocykla. Nie no, jest katana jak ta lala. Jeszcze powiem Wam a propos nagrywania bez makijażu. Mianowicie ja początkowo, jak sobie wyobrażałam, jak będą wyglądać te moje vlogi, mówię, kurczę, no musi być idealnie. Chcę mieć makijaż, chcę mieć ładne ciuchy, chcę, żeby tu było wszystko czyste, posprzątane. Oczywiście ostatecznie nawet nie chciało mi się tego robić i stwierdziłam, że też nie będę pokazywać tego, czego ja faktycznie na co dzień nie robię, bo ja na co dzień nie zawsze się maluję, mimo że bardzo lubię robić makijaże, to po prostu najzwyczajniej w świecie mi się nie chce. I też nie sądziłam, że kiedykolwiek będę pokazywać moją twarz taką, jaką jest, z cieniami, z roztrzepanymi brwiami, nie wiem w sumie, czy są teraz roztrzepane, z trądzikiem, że będę pokazywać światu w ogóle się w takiej postaci, a jednak moje myślenie się zmieniło. Trądzik odejmuje bardzo wiele pewności siebie. Wszędzie widzimy filmiki, gdzie ta cera jest taka idealna i popadamy w kompleksy, a tak naprawdę nie jest i mimo, że ja też staram się przykrywać ten trądzik, robiąc makijaż, to nie mam już takiego mocnego problemu, żeby pokazać się w taki sposób i Was też do tego zachęcam po prostu, żeby mieć wywalone i tyle. <laughs> To miała być głęboka wypowiedź, a wyszła jak zwykle.